Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Młodzieżowego Domu Kultury, organizatora XVI Biennale Twórczości Plastycznej Dzieci i Młodzieży. Konkurs bardzo popularny, praktycznie najdłuższa impreza organizowana przez naszą placówkę, która swoim zasięgiem obejmuje cały powiat oświęcimski. Dodam tylko, że w konkursie wzięły udział osoby od 6 do 20 roku życia w 6 kategoriach wiekowych, a więc od tu obecnych przedszkolaków aż po już dorosłe osoby i ogromnie się cieszymy, że jak zwykle nasz konkurs, nasze Biennale cieszyło się tak dużym zainteresowaniem. Artyści plastycy, którzy pracowali w komisji konkursowej, mieli rzeczywiście nie lada problem, aby wyróżnić i nagrodzić te najpiękniejsze prace. Nie wiem, czy im się udało, ocencie Państwo sami, ale na pewno, nawet jeśli praca nie została nagrodzona ani wyróżniona, to wszystkie te najciekawsze pojawiły się właśnie tutaj na wystawie. Sama obecność Państwa jest dla nas ogromną radością. Bardzo się cieszę, szczególnie, że tak licznie dzieci nam tutaj przybyły. Już widzimy, jak w młodym wieku rozwijają się talenty plastyczne. Miejmy nadzieję, że w tym gronie znajdzie się taka, a może i jest ich więcej, których kiedyś będziemy podziwiać i chodzić na ich dorosłe wernisaże, czego Wam wszystkim bardzo serdecznie życzę. Są z nami dzisiaj goście. Ja oczywiście oprócz uczestników witam również wszystkich opiekunów waszych, a także rodziców. A ponieważ konkurs odbywa się pod patronatem starosty oświęcimskiego, no to czyż mogłoby go dzisiaj z nami tutaj zabraknąć? Nie. Witamy serdecznie pana Zbigniewa Starcę, starostę oświęcimskiego. I jest też z nami pani sekretarz powiatu Aleksandra Bibrzycka. Ja myślę, że pan starosta na pewno chce powiedzieć kilka ciepłych zdań do uczestników.
Ja przede wszystkim bardzo dziękuję za zaproszenie. Pani dyrektor w zasadzie powiedziała już wszystko, ale rzeczywiście chciałbym coś dodać. Zawsze jak jestem uczestnikiem tego rodzaju przedsięwzięć, gdzie mamy tą skalę albo przedział wiekowy tak duży, to jestem pod ogromnym wrażeniem technik i talentów, także gratuluję Tym najmłodszym, dziękując równocześnie rodzicom i opiekunom, nauczycielom przede wszystkim, ale przede wszystkim również rodzicom za to, że przyprowadzają Was do Młodzieżowego Domu Kultury, gdzie możecie takie piękne prace tworzyć. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim nagrodzonym. Wszystkie prace naprawdę są przepiękne i przecudowne i myślę, że te osoby, które tutaj są, zasługują na szczególną nagrodę i myślę, że nie zaniedbacie swoich talentów i im będziecie starsze, większe, tym te prace będą piękniejsze. Tego Wam bardzo życzę. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.
Ja mam taką propozycję, będę wyczytywać teraz osoby. Bardzo proszę, aby stanęły na tle prac, a pana starostę i panią sekretarz poproszę o wręczanie. Dobrze? Zaczniemy oczywiście od najważniejszych, od nagród. Kategoria wiekowa A i tutaj nagrodzeni to Milena Babiuch z niepublicznego przedszkola Bajka w Oświęcimiu, Kinga Gregorczyk z zespołu szkolno-przedszkolnego nr 6 w Jagiszowicach, Amelia Saternus z MDK w Oświęcimiu i dwie osoby z Bajki, Hanna Witek i Roxana Zajac. W kategorii B nagrodę otrzymuje Dominika Czerwik ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Oświęcimiu, Natalia Kolasa, również z tej samej szkoły, Natalia Szkodny z Młodzieżowego Domu Kultury, Jakub Wolas z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego nr 1 w Osieku i Gabriela Ziomkiewicz ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Oświęcimiu. Zapraszam. I kolejna kategoria wiekowa. Tutaj nagrody otrzymuje Natalia Domasik z Zespołu Szkolno-Przedszkolnego nr 1 w Osieku oraz trzy osoby z MDK. Patrycja Markiewicz, Paulina Plata i Mateusz Chybak. Zapraszam. Teraz już zaczynają się starszaki, czyli gimnazjaliści. Paulina Budka z Zespołu Szkół Zawodowych Towarzystwa Salezjańskiego, również z tej samej szkoły. Sonia Kawka, Dominika Sosna i Oliwia Streluk oraz z Miejskiego Gimnazjum nr 2 w Oświęcimiu Wiktoria Kobylańska. Zapraszam. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych tutaj jurorzy byli bezwzględni i nagrodzili tylko jedną osobę. Jest to Dariusz Lichański z Zespołu Szkół Zawodowych Towarzystwa Salezjańskiego. Gratulujemy i zapraszamy. Dziękuję. I w kategorii F nagrodę otrzymuje Maciej Rusin ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Oświęcimiu. Zapraszam. I teraz już wyróżnienia. Znowu najmłodsza kategoria.
Jan Czuj z MDK w Oświęcimiu, Julia Matula, MDK Oświęcim oraz Natalia Gosiaczewska z niepublicznego przedszkola Bajka w Oświęcimiu. Domizak ze Stowarzyszenia Rodzina Kolpinga w Oświęcimiu, Kalina Kozera ze Szkoły Podstawowej nr 5 w Oświęcimiu, Aleksandra Michałek ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Oświęcimiu, również z tej samej szkoły Natalia Mirkowska oraz z MDK w Oświęcimiu Michał Rybak i Alicja Zębatka. Zapraszam. Dziękujemy ślicznie. Kolejna kategoria, zapraszam tutaj. Wyróżnionych. Patryk Bruzda, MDK Oświęcim, Dominika Fajer, Zespół Szkół nr 1 w Oświęcimiu, Aleksandra Gołowieszko, MDK, Natalia Jarzyna, Stowarzyszenie Rodzina Kolpinga w Oświęcimiu, Małgorzata Mirocha, Zespół Szkół Szkolno-Przedszkolnych nr 1 w Osieku oraz Weronika Zając, MDK Oświęcim. I teraz gimnazjaliści. Tu przyznam, że zdominowali wyróżnienia gimnazjaliści z dwójki. I są to Joanna Królik, Gabriela Łysek, Klaudia Migdał, Julia Mitera, Julia Nazarowska oraz z MDK Kamil Skupień. Zapraszam.
Julia Mazarowska, gratuluję. I Kamil, tak?
I mamy jeszcze jedno wyróżnienie w kategorii F i to jest Krzysztof Husak z Powiatowego Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Konarskiego w Oświęcimiu. I bardzo proszę. I w kategorii F Krzysztof Kołacz ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Zapraszam. I teraz, drodzy Państwo, poza tymi konkursowymi nagrodami i wyróżnieniami, ja wykorzystałam okazję i przyznałam nagrodę specjalną dyrektora Młodzieżowego Domu Kultury, którą to nagrodę zdobyła Izabela Pacura z Miejskiego Gimnazjum nr 2 w Oświęcimiu. Zapraszam serdecznie.